Jestem zadowolona ze swojego wizerunku. Chciałabym zmienić swój wygląd wizualnie. Mam czterdzieści dwa lata, a czuję się o wiele starzej <laughs> niż wyglądam. Chociaż staram się to za moim wewnętrznym, moją wewnętrzną pogodą ducha i uśmiechem nadrabiać. Myślę, że styliści tutaj, czy wizażyści wydobędą ze mnie to piękno, które we mnie drzemie.
Małgosia jest dzisiaj jedną z odważniejszych modelek, która jest gotowa praktycznie na wszystko. Dlatego postanowiliśmy, że zrobimy dosyć mocne cięcie asymetryczne, które nam tutaj odmieni cały wizerunek Małgorzaty. I tak samo pozbędziemy się koloru, który jest w odcieniu rudości, przechodząc w odcienie bardziej stonowane, które będą tutaj odcieniami brązowymi.
W mojej nowej fryzurze najbardziej podoba mi się kolor. Do cięcia, czyli mojego nowego wyglądu, będę musiała się przyzwyczaić. Generalnie czuję się dobrze.
I pierwszą stylizację, którą przygotowałam, jest właśnie luźniejsza tunika, która bardzo fajnie będzie zlewała się z ciałem pani Małgosi. I do tego płaszczyk, również w takich jasnych barwach. Zaproponuję jeszcze cieliste buty. I tutaj chciałabym złamać taki stereotyp, że czarne szpilki pasują do wszystkiego. Ja bym chciała e, zaproponować cieliste szpilki, ponieważ one zlewają się ze skórą i optycznie e, noga wydaje się dłuższa. Druga stylizacja będzie bardziej codzienna. E, tutaj również jasne kolory, beże, e, pudrowy róż. Oczywiście rozpięta marynarka i do tego właśnie takie koralowe, jasne balerinki.
Pani Małgosia to typ kolorystyczny wiosny. Dla, w związku z tym, że Małgosia w ogóle na co dzień się nie maluje, zastosowałyśmy bardzo delikatny makijaż w bardzo naturalnych kolorach brązu i beżu. E, Oczy pani Gosi są bardzo ładnie osadzone, czyli zaczynamy malować oczy od zewnętrznego kącika ciemniejszymi do jak najjaśniejszego do wewnątrz. Musieliśmy wymodelować troszeczkę bardziej policzki ze względu na dość okrągły rys twarzy. E, mo-, bardzo mocno podkreślaliśmy tą część twarzy.
Cieszę się bardzo. Czuję się generalnie młodziej. Fryzura, muszę się do niej przyzwyczaić, powoli się przyzwyczajam. Będzie wymagała na pewno więc większej mojej ingerencji, żeby była w takiej formie, jak ją ukształtowali fryzjerzy. Na pewno będę używała jaśniejszych kolorów.